Into some satisfying jelly. And just like that, we got some Pop-It jelly. Ugh, it sounds kind of rubbery. Let's give it a try.
Przepraszamy na Ferie z Team TTV Awiara Kątowania.
Last bite. Satisfying to play with, but not to eat. Pink rock candy.
Dziękujemy za oglądanie.
Look at all those crystals.
Znikąd głos, znikąd szept, wzywa mnie, bym wyszedł, wzywa do ciemnych miejsc, do ciemnych miejsc. Chowam się w świetle lamp, w betonowych zaroślach, próbuję zwietrzyć trop, próbuję zwietrzyć trop, bo to mi nie mija, nie może przejść, bo tego nie widać, a jednak jest. To wcale nie mija, nie może mi przejść, bo tego nie widać, a jednak jest, a jednak jest. A. Chowam.